Dobry wieczór. Przygotuj się, bo zabieram cię w podróż do krainy, gdzie mieszkały ryby, które miały w sobie małe słońce. Opowiem ci historię o złotej rybce, która nauczyła się cierpliwości i dzięki temu odkryła najpiękniejszą magię na świecie. Dawno, dawno temu, w najgłębszym i najpiękniejszym jeziorze, mieszkała mała złota rybka Tila. Tila nie była zwykłą rybką. Jej łuski mieniły się jak maleńkie gwiazdki, a w jej brzuszku tuż obok serca mieszkało maleńkie, jasne światełko. To światełko było magiczne i bardzo ważne, bo sprawiało, że Tila czuła się szczęśliwa i bezpieczna. Jednak Tila miała jeden problem. Czasami, gdy czegoś bardzo chciała, a nie mogła tego dostać, jej magiczne światełko zaczynało migotać i stawało się coraz mniejsze. A gdy światełko było małe, Tila czuła w sobie wielką burzę. Jej ogon machał tak szybko, że woda wokół wirowała, a jej małe płetwy stawały się gorące. Lubiła, gdy wszystko działo się szybko i po jej myśli, a gdy tak nie było, w jej maleńkim brzuszku wzbierała wielka fala złości. Pewnego słonecznego dnia Tila pływała z przyjaciółmi, małymi srebrnymi rybkami, które nazywały się błyski. Bawiły się w berka, a Tila, która była najszybsza, zawsze wygrywała. Jednak gdy zbliżał się czas obiadu, jej przyjaciele zaczęli zmierzać w stronę wodorostów, gdzie czekały na nich pyszne, zielone glony. Tila poczuła wielki głód i chciała jeść natychmiast, ale jej przyjaciele pływali powoli, rozmawiali i śmiali się. Tila, zamiast poczekać, zaczęła machać ogonem i krzyczeć. Płyńcie szybciej! Płyńcie szybciej! Jestem głodna! Jej magiczne światełko zaczęło migotać, a w jej brzuszku rozpętała się mała burza. Tila była tak wściekła, że popędziła przed siebie, zostawiając przyjaciół za sobą. Kiedy dotarła do wodorostów, okazało się, że zielone glony są już zjedzone. Przyjaciele dogonili ją, ale Tila, wściekła i głodna, poczuła, że jej światło prawie zgasło. Innym razem Tila zobaczyła na dnie jeziora piękny czerwony kamień. Był tak gładki i okrągły, że bardzo, bardzo chciała go mieć. Ale kamień leżał w środku gęstych wodorostów. Tila próbowała przepłynąć przez nie, machała ogonem i płetwami, ale wodorosty oplatały ją ze wszystkich stron. Coraz bardziej się denerwowała, a jej małe magiczne światełko w brzuszku migotało coraz słabiej. Tila była tak wściekła, że zaczęła krzyczeć.
W jej brzuszku rozpętała się prawdziwa burza, a woda w jeziorze zawirowała. Wodorosty trzęsły się z przerażenia. Tila, zamiast dostać kamienia, zaplątała się jeszcze bardziej. Nagle z głębi jeziora wypłynęła mądra, stara żółwica Tosia. Miała skorupę pokrytą mchem, a jej oczy były mądre jak najstarsze drzewa w lesie. Co się stało, mała rybko? Zapytała. Nie mogę dostać tego kamienia, krzyknęła Tila. I moje światełko jest malutkie. Żółwica Tosia uśmiechnęła się łagodnie. Wiem, co to za burza. Mieszka ona w brzuszku, kiedy nie możemy dostać tego, czego chcemy. Ale wiem też, że istnieje sposób, by ją uspokoić. Tila uspokoiła się trochę, bo głos żółwicy był taki spokojny. A jaki to sposób? Zapytała. To magiczna sieć cierpliwości, odpowiedziała Tosia. Musisz przestać machać ogonem, zamknąć oczy i pomyśleć o tym, co sprawia, że jesteś szczęśliwa. Pomyśl o mamie, która cię przytula, o tacie, który opowiada bajki. Pomyśl o tym, jak pięknie śpiewają ptaki i jak pyszne są małe robaki. Wtedy powolutku twoja burza w brzuszku cichnie, a twoje magiczne światełko znowu zacznie rosnąć. Tila zamknęła oczy i posłuchała rady żółwicy. Zamiast myśleć o czerwonym kamieniu, pomyślała o tym, jak jej mama przytula ją wieczorem. Pomyślała o tym, jak jej tata opowiada bajki o wesołych żabach. I nagle mała burza w jej brzuszku zaczęła cichnąć. Jej ogon przestał machać, a płetwy przestały być gorące. A małe magiczne światełko zaczęło powoli rosnąć, stając się jaśniejsze i cieplejsze. Kiedy Tila otworzyła oczy, jej światełko było tak duże, że oświetliło całe wodorosty. A Tila, dzięki swojemu magicznemu światełku, zobaczyła, że wodorost mają małe dziurki i można przez nie przepłynąć. Powoli, bardzo powoli, Tila przepłynęła przez wodorosty, nie denerwując się już w ogóle. Dotarła do kamienia i delikatnie złapała go płetwami. Okazało się, że jest tak gładki, że można go używać jak małej poduszki. Tila położyła na nim swoją głowę i poczuła się szczęśliwa. Od tamtej pory zawsze, gdy Tila czuła w sobie małą burzę, zamykała oczy i myślała o tym, co ją uspokaja. I w ten sposób jej magiczne światełko stawało się coraz jaśniejsze, a burza zawsze szybko znikała. A Tila wiedziała, że to najpiękniejsza magia na świecie. I pamiętaj, że gdy czujesz w sobie małą burzę, możesz zamknąć oczy, wziąć głęboki oddech i pomyśleć o czymś, co sprawia, że czujesz się bezpiecznie. A twoja burza odejdzie.
Następnego ranka Tila obudziła się z poczuciem pokoju. Jej magiczne światełko w brzuszku było jaśniejsze niż kiedykolwiek. Kiedy pływała po jeziorze, zauważyła, że jej przyjaciele, błyski, szykują się do zabawy. Tila pamiętała o wczorajszej lekcji i zamiast popędzać do nich, powoli i spokojnie podążała za nimi, ciesząc się każdą chwilą. Zamiast się ścigać, pływała obok nich i nawet zaśpiewała im cichą, wesołą piosenkę. Błyski byli zachwyceni. Tila, co to za piękna piosenka? Jaka ty jesteś dzisiaj spokojna, dodały, widząc jej jasne światełko. Tila odpowiedziała im, że nauczyła się magicznej sieci cierpliwości. Od tamtej pory Tila, gdy czuła frustrację, od razu wiedziała, co robić. Pewnego południa pływała ze swoimi przyjaciółmi, gdy wiatr na powierzchni jeziora stał się silniejszy i porwał im piłeczkę, którą się bawili. Piłeczka uniosła się i uderzyła w mały kamienny mostek, a potem zatonęła. Błyski je były bardzo smutne. Nasza piłeczka! Już jej nie odzyskamy! Zawołały. Tila poczuła w brzuszku maleńkie mrowienie złości. Chciała krzyczeć i machać ogonem, ale przypomniała sobie o magicznej sieci cierpliwości. Zamknęła oczy, wzięła głęboki oddech i pomyślała o tym, jak jej mama czyta jej bajki o bohaterskich rybkach. Burza natychmiast ucichła. Gdy Tila otworzyła oczy, jej magiczne światełko było tak jasne, że oświetliło całe dno jeziora. A Tila dzięki swojemu magicznemu światełku zobaczyła, że piłka utknęła w małej szczelinie między kamieniami. Powiedziała o tym swoim przyjaciołom. Wszyscy razem, powoli i bardzo ostrożnie, przepłynęli do mostka i jeden z błysków delikatnie sztuchnął piłeczkę, która wyskoczyła z pułapki. Tila i błyski uratowali piłeczkę, były tak szczęśliwe, że zapomnieli o wczorajszych kłótniach i frustracji. Tila z dumą popłynęła do domu, wiedziała, że w jej brzuszku już nie ma miejsca na burzę. Zamiast ich pojawiło się coś nowego. Gdy Tila zamykała oczy, czuła w sobie nie tylko pokój, ale również radość, która była o wiele większa od jakiej burzy. Zrozumiała, że prawdziwa magia nie polega na szybkim machaniu ogonkiem ani na zdobywaniu czerwonych kamieni. Prawdziwa magia kryje się w umiejętności bycia cierpliwym i w opanowywaniu złości. Od tamtej pory Tila była najszczęśliwszą rybką w całym jeziorze, a jej magiczne światełko, które raz na zawsze stało się wielkie i jasne, oświetlało jej drogę i pomagało jej w trudnych chwilach.
I pamiętaj, że gdy czujesz w sobie małą burzę, możesz zamknąć oczy, wziąć głęboki oddech i pomyśleć o czymś, co sprawia, że czujesz się bezpiecznie, a twoja burza odejdzie.